Dzień dobry wszystkim. To jest pierwszy odcinek z serii Będziemy tu śmieszni. To nieraz będzie z Nostale'a, nieraz z Minecrafta, nieraz z takich tam różnych gierek. Pierwszy odcinek akurat jest z Nostale'a.
I to będzie nowa seria śmiechu. Prawda?
Jak już ją nazwałem, bo zapomniałem.
Co?
Jak już ją nazwałem, bo zapomniałem.
Mieliśmy na, ją nazwać seria śmiechu.
Ano, seria śmiechu. No to witajcie w serii śmiechu. Przywitaj się ładnie, Cypul.
No, by, no, witałem się.
A przecież
Dobra, może wejdźmy, jakbyśmy wsiedli na Minecrafta, to ja bym przyciskał shifta, żeby się tak kładać. Jakbyś powiedział, przywitaj się. Dzień dobry, czekaj, napiszę coś. Dzień dobry. <laughs>
nie napisałeś nic.
Napisałem.
Nie, nie widać.
Bo w stale napisałem to.
No wiem, nie widać.
No to ale jak napisałem dzień dobry? Ej! Maurycy, ratuj!
Jak coś tam widzieliście, to piszcie w komentarzach. <laughs>
Ratuj! Ratuj! A,
Teraz jak, jak zalany biega przed groszkami.
no dwudziesty dziewiąty to jest!
Dla,
To on tak...
dlatego nazwaliśmy to seria śmiechu, bo będziemy my tutaj robić śmieszne rzeczy.
Nie wiem, proszę.
Właśnie jak teraz. Biega za groszkami. No głupie groszki. Dajcie się przytulić tatusiowi.
Nie!
O, ładne groszki dały, dały się.
Daj kanapkę.
A,
Bułkę! Bułkę daj! Nie, bije mnie! Bije mnie znowu Mandry, super! Co za serio. On pokochał.
tutaj będziemy sobie expić. To jest jak zwyczajne odcinki, tylko że śmieszne i z kimś. Jak nikogo nie będzie, to będziemy robili zwykłe serie. Uhu.
No to by, no to by, jak wiecie, z mojej perspektywy tego nie ma. Tylko z niego, bo ja nie robię odcinków, ale jak nie słyszycie, to to napiszcie w komentarzach, jak nie słyszycie. Jak mi się nie chce pisać. Dobra, jak nie chce wam się, to nie musicie. Nie będziemy ich męczyć, żeby, bo nie będą, bo nie będą mogli oglądać naszych odcinków. <laughs> Nie!
Mhm. Zawsze ktoś jak kończy, to mówi komentujcie, subskrybujcie i na razie.
Zawsze każdy tak mówi. My też dzisiaj tak powiemy. Kurde, zdradziłem.
Ej no, daj, pomóż mi po zabić tego małego dzikiego. Dobra, to ja odejdę. Pomóż mi wbić trzydziesty level. Nie! Maurycy, no! Nie, proszę! Nie, idź sobie. Pomóż Maurycy!
No już cię nie biję.
Ja sobie idę. Pa, pa.
Wróżka ognia zwiększona, oh yeah. Ja mam nad sobą wróżkę, o mam, bo strzałka mi zasłaniała.
Daj mi wróż, daj mi na... Proszę, daj mi jakąś wróż. czterdzieści trzy kropka dziewięćdziesiąt pięć.
Ej, już, już, już minęło cięcie.
Okej, Maurycy, mam czterdzieści trzy kropka dziewięćdziesiąt pięć. Nie! Maurycy, nie! Nie.
Dobra, myślę, że niedługo będziemy kończyć ten odcinek. No co, odcinki nie mogą być za długie.
Nie. Maurycy, pomóż! Ja tu jem kanapkę i nie mogę grać.
Dobra, to na tym kończy, kończymy odcinek. Pa, pa!
A pa, następnym razem będzie śmieszniej.
No, komentujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę.